Ciemny, burgundowy kolor, piękny, owocowy bukiet, dobrze zbalansowany, słodko-kwaśny smak. Jakieś 3 kg czerwonych porzeczek odszypułkowanych i wymytych, tyle samo porzeczek czarnych, delikatnie zgniecionych i wrzuconych do pojemnika fermentacyjnego. Syrop cukrowy, czyli 1,70 kg cukru rozpuszczone w 2,5 litrach wody. Do tego drożdże winne z biowinu, bez odżywki. Wszystko razem wymieszane, zamknięte i zabezpieczone rurką fermentacyjną. Ponieważ to winiarski debiut, nie dorobiłem się jeszcze wówczas cukromierza i dlatego nie wiem, jaka była wstępna wartość BLG. Może 18? Po około 10 dniach dokonałem pomiaru BLG nastawu, bo już udało mi się wcześniej kupić cukromierz.
Uważaj.
BLG w tym czasie wynosiło 2. Zdecydowałem się wówczas na dosłodzenie nastawu i w 2,2 litra wody rozpuściłem 1,30 kg cukru. Zwiększyło to BLG do 16. Nastaw odstawiłem do dalszej spokojnej fermentacji. A po kolejnych 2 tygodniach, czyli jakieś 25 dni od nastawienia tego wina, zdecydowałem się na odrzucenie owoców i przeciśnięcie miazgi przez zbudowaną dopiero co przez siebie własnoręcznie prasę do wyciskania owoców. Następnie resztę wina po oddzieleniu owoców przelałem do 10-litrowego balonu szklanego. Początkowo nie zauważyłem zbliżającej się katastrofy, aż tu nagle nastąpiła awaria!
Przez chwilę wpadłem w panikę. Wydawało mi się, że drobinki szkła, które pewnie po urwaniu się szyjki wpadły do środka, dyskwalifikują to wino, bo zbyt dużym niebezpieczeństwem jest podać komuś wino z ewentualną możliwością wypicia z drobinkami szkła. Ale po pierwszym szoku przemyślałem sprawę i zdecydowałem, że szkło najprawdopodobniej opadnie na dno i zostanie w osadzie, a przy delikatnym zlewaniu wina z nadosadu nieszczęście zostanie w środku i będzie wyrzucone. Wino w konsekwencji trafiło do dwóch mniejszych damek 5-litrowych i tam zostało odstawione do dalszej fermentacji. Wino leżakowało w piwnicy kolejne 2 lub 3 tygodnie, po czym zdecydowałem się na pierwsze zlanie z nadosadu. BLG zatrzymało się na poziomie 5-6 stopni. Wino z każdym dniem, tygodniem klarowało się coraz ładniej. Pod koniec października, czyli jakieś 3 miesiące od nastawienia tego wina, zlałem wino z nadosadu po raz drugi i dokonałem degustacji. Myślę, że za kilka miesięcy to będzie naprawdę dobre wino.